Początek rozgrywek sezonu 1976/77. Na Łazienkowską przyjechał chorzowski Ruch. Na początku spotkania przewaga Legii była widoczna. Już w 11 minucie świetny rajd po skrzydle Tadeusza Nowaka i 1-0. Tadeusz Nowak to barwna i bardzo popularna postać na Łazienkowskiej. Posłuchajmy, co mówi o swej bramce.
Zobaczyłem, że Stefan dostaje piłkę, że zostali wycofani. Dwóch obrońców zostało, widzę, że stoją tyłem do mnie, więc krzyknąłem, a więc pierwszy piłki zagrał. Automatycznie zrozumiał mnie, o co mi chodzi, ja tylko wystartowałem. No, miałem trochę trudności, bo mnie z tyłu atakował nieprawidłowo, ale bramkarz pomógł mi trochę, że popełniając błąd, za późno się rzucił.
Po kilkunastu minutach Ruch się obudził i atakował bardzo niebezpiecznie. Jeszcze jeden wspaniały rajd Nowaka, ale tym razem nie udało się. Za to Ruch dalej atakował i jeszcze przed przerwą było 1-1. Ten wynik nie zmienił się już do końca meczu.